E, analiza na podstawie drzewa. <clears throat> Miejsce na środku jest po stronie lewej, także tam, gdzie drzewo się zaczyna i pień jest bliżej strony yy, lewej, strony ojca, strony mężczyzny, a widzimy, że korona przechodzi na prawo. Także na drodze życia ta osoba miała mm, no najpierw bliżej, bliżej ojca i, i, i pień, wydaje mi się. Wiem, że lewo i prawo to e, ojciec i matka. Teraz tak, dosyć cienki pień to stanowi o niskim ego albo niskim poczuciu yy, albo ważności ego. Dodatkowo korona jest bardzo bujna i no piękna, także to świadczy o jakimś poczuciu estetyki, wiadomo, ale też wydaje mi się yy, o emocjach, jak bujne i kolorowe są, jak wrażliwa jest ta osoba. No ale niestety mamy wielką dziurę. To znaczy o jakimś emocjonalnym ciężarze, cięż- bardzo wielkim nie, cierpieniu. Dodatkowo, jeśli byłaby dziura w pniu, mm, to myślę, że może się wykluczać, ale jako że pień jest cienki, to tutaj nie ma miejsca na dziurę, więc dziura powstała gdzieś indziej. pięć złotych, wróżbita Adam, prześlijcie swoje zdjęcia y, swoich drzew, nie wiedząc, aha, spoiler, y, no teraz jak już wiecie, to będziecie zasugerowani, to nie oglądajcie tego. Y, I wtedy możecie wysłać i pięć złotych, w ogóle sztuczka, patrz. Zróbmy tak. Dobra. I patrz, przeniosę to i patrz tu. Kurczę. Zobaczcie, dwie. No i dobra. Za jedyne pięć złotych analiza, jeszcze się podszkolę, ale pią- piątak i jest analiza. Wysyłajcie swoje drzewa i zrobimy analizę. Peace.